Czesio gwintuje rurę półcalową. Czesiu, start. No dawaj, naciskaj, gwintuj.
W łeb nie najebać.
Poszło? Zobacz. Jest czy nie?
Coś jest.
No jeszcze raz, bo za mało. Chyba masz lewe obroty. Czesiu. Chyba lewe włączyłeś. Coś nie tak, co?
Nie.
Jak to zrobić? Chyba drugą stronę musisz obrócić gwintownicę, co? W drugą stronę wsadza. O, z tej strony musisz wsadzić. No. O, pasuje? Ale jeszcze uchwyt musisz założyć, Czesiu.